Siemanko, tutaj wasz host Max nie umie grać. Zapraszam na kolejny odcinek Borderlands. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, próbowałem pokonać jednego mocnego bossa, ale ostatecznie okazało się, że był silniejszy ode mnie. Sprawdzimy na mapie teraz co i jak. Czy nie ma na przykład jakichś... W sumie nie ma żadnych wskaźników. To jest chyba nasza jedyna misja. Więc zaczynajmy. Spróbuję go pokonać kolejny raz. Może za podejściem czwartym uda nam się go pokonać. Więc granaty są. Więc lećmy, no waste to time. A chciałbym zapowiedzieć nową serię, która się może niedługo pokazać. Więc stay tuned, my dude. Do momentu, aż się pojawi, więc... Jestem martwy. Ma małą rączkę, on mnie chce zbić, człowiek z małą rączką. Udało nam się pobić człowieka z małą rączką. No co? <laughs> Wygrałem to, pobiłem go. Kurde, twarde. O, intensive. Podeszłem go trochę od tyłu. Więc tak czy siak, drodzy państwo, wróg został w końcu pokonany. Za czwartym razem udało mi się go pokonać. O nie, ulubione moje kible. Więc będziemy mogli w końcu, drodzy państwo, będziemy mogli w końcu iść dalej. Ale taktyka typu wyrulowanie całej jego bandy, a potem pozbycie się była bardzo przydatna. Respawn w tej grze. No to respawn! Masz kurde, nagle nikąd się pokazali. Taki tank ze mnie będzie. Kurczę, ile tu jest? Respawn, będzie kółko mi ich srało. Pas włączyć damper gesty trwa.
Okej. Okay. S, D, F, space, M, B, C. O, jedziemy tędy. Uhu, uhu, uhu. Nie trafiłem. Kurde, jak to się dziwnie zachowuje. Kurczę, jak ja nie lubię jeździć pojazdami w żadnej rzeczy w grach. I co, zaciąłeś się na maszynko? Sorry, ale tyle to jest kurczę warte. A z powrotem. Zawsze w każdym grze, gdzie słabe walekury jest zrobione, to za każdym razem mam to samo. Wciśnij się w kąt, zatnij się do cholery i nie możesz tego ruszyć. Lecę się spawnić jeszcze raz. Ja nie mogę, jak można tak zaprojektować pojazdy? Nie, jak zaprojektować tak grę, żeby coś takiego się wydarzało. Znowu wy? Nudni jesteście. Spawna sobie walikulę i was zniszczę. Wkurzająca gra! Wiecie to samo i w kółko to samo i ciągle to samo. Te same potwory w tym samym miejscu. W ogóle strzela coś? On skręca w ogóle w jakąś stronę, czy on jest liniowy? On nie może skręcać, kiedy jedę do przodu. On może tylko skręcać, kiedy jadę do tyłu. Wciskam E i co? Nie ma skręcania. Bo udało mi się w końcu zacząć nim... No, tyle jesteś warty, tyle jesteś warty. Krata. Nie umiejącego skręcać. I co? Zaciąłeś się? No typowe. Jedziesz tylko w jedną stronę, tak? I mam zgadywać, jak się tym prowadzi. Boże. Najgorszy pojazd ever. Nareszcie! Ci w ogóle pozwoli przekręcać? Czy ja będę cały czas uderzał w dowolne punkty na mapie? Widzicie? Przekręcam D, E, A, D, A, D i co? I jakiś czasem cudem się przekręci, a czasem się nie przekręci. No i co? No i taki gówniany pojazd. Najpierw to się chyba tyłem będzie jechało. Jakie to zbagowane jest. Z buta byłbym tu szybciej niż tym gratem. Bogowie, nie tylko to. Wiecie, są szybciejsze sposoby. Z buta. To jest najszybciejszy sposób, jaki znam. Ponieważ z buta, po pierwsze, pomaga mi, i potrafi skręcać, a pojazd nie potrafi. O, lodówka. Śmiecioszmu, śmiecioszmu. Możesz tak wiecznie. Dysz, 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 dajcie mi. Skręcić w końcu, nareszcie. Wiem, że nie lubisz skręcać, wiem, że nie umiesz skręcać. Ty jedziesz tylko przypadkiem. Zapomniałem, no. W ogóle skręcać. Ja wiedziałem, że udało mi się skręcać, ale nie wiem, jak to zrobić. Czasem mi się udaje i to jest dziwne. Najważniejsze to jest to, że ruszyłem, ale teraz muszę no, zaś ruszyć. Osoba, która lubi cierpienie, o, na pewno. Tak się pojazdy normalnie zachowują. No i przekręcisz się kiedyś, przekręcisz się kiedyś i się wmylić w ścianę i tyle będzie warte. W nie warty złom. Tak wiem, respawn. Punkt respawnu. Nie wiedziałem, że jeszcze można było być tak wkurzony z powodu jakiejś gry. Pewnie następne Borderlands będą to 4 razy lepiej.
Entire family and built a tent out of them.
But that Shep is a
O wow. Dobra.
good kid.
This man, Sledge, has something we need. You are going to get it from him. Sledge is a bad man who has done terrible things to the people of Firestone.
No problemu.
Do
Kolejna bezpośrednia broń, rozumiem. I ogromna ilość potworów. Nareszcie to trafiło z daleka. Więc idziemy zbierać kryształki, drodzy państwo. Tak, idę z buta, bo mam dość tego pojazdu. Jak mam jeszcze raz jechać tym gównem, to wolę zapieprzać z buta, serio. Jest to wygodniejsze, łatwiejsze. Uuu, śmieci. Może pojazdem byłbym szybciej, ale nie w tej grze. Ale przeważyłem, że w walce... Nowa miejscówka! Jaskinia, gdzie będą trudne potwory, gdzie będę musiał zaś przed nimi paskudnie uciekać. Albo jakieś nowe. Nie! <laughs> Nie! Nie! Jakieś ogromne nagle poziomy z dupy mają. Czy się mój pojazd musi gdzieś wyteleportować? Jak na grata przystało, musi się oczywiście gdzieś cholerstwo zaciąć, cholerny grat. Jak zawsze, całe życie z buta. Jakbyście mnie zabili, to byście mi zrobili przyjemność, dobra? Weźcie, wykończcie mnie. Nareszcie. Cieszę się w końcu, że mogłem zginąć. Pospieszcie moje cierpienie. No, idziemy. Ach, raz lepiej. Raz ty umiesz się, kurczę, przekręcać. Raz w ogóle nie umiesz. Nie rozumiem cię, ty cholerny gracie. Rozumiem, bym na przykład rozpędzić się, przekręcić. Aha, dobra, rozumiem. Kurde, jakie gówniane sterowanie. To by pomyślał, że można na myszce. Próbowałem to normalnie, a to na myszce. Dobra, teraz już rozumiem sterowanie. Okropne sterowanie. W ogóle nieintuicyjne. Może trzeba przeczytać ścianę tekstu. Po co?
To find evidence of abandoned alien technology similar to that found by our competitors that many believe made them the superpower they are now. Astronomically improbable on a rock like this. But my benefit already believe this planet will be the death of me. Chase myths and legends. 43 on Pandora. That rotation's day is ignorant as I see in this galaxy. When I attach scientific with silly Nursery poor man. Present. Guess I believed in would align me with these Neanderthals.
Myślisz, że ja będę z tobą walczył? Ja cię kurde ścidnę sobie i z rakietnicy będę tak cię długo nawalał, aż w końcu zmienię cię w popiół.
Found a shock weapon. These can penetrate most shields and have a chance of static. This is the 76th day. I was woken up, pulled over to our dig site. I survived by hiding under a colleague of dead, and I grieved there was always more comfortable. I noticed the
Coś powiedziałeś? No wiecie, jeżeli ja czegoś nie umiem, bo jestem... No ja nie umiem grać, no. Macie się tego spodziewać, że ja nie umiem grać. Że jak będę na coś narzekał, to tak naprawdę po prostu nie umiem grać. I mi się wydaje, że to jest idealny moment na zakończenie naszego odcinka Borderlandsów. Tak czy siak, suby, lajki, mile widziane, miłe oglądanie, w ogóle tak. Komentarze dla was zostawiajcie na dole. Tak czy siak, żegnamy się, cześć i czołem.